No witam gorąco na dzisiejszym spotkaniu, gdzie Danusia opowie nam na temat alergii, jak sobie z nią radzić, jak jej zapobiegać i co zrobić, jak już się ma tę alergię i jak zmniejszyć jej konsekwencje. Także Danusiu, proszę Cię bardzo, swoim fachową wiedzą poinformuj nas, jak tutaj sobie radzić z tymi <laughs> alergiami, których coraz to więcej.
No, tak się składa właśnie. Witam wszystkich przede wszystkim. Tak się składa, że faktycznie te alergie jakoś tak nas nie opuszczają i myślę, że większość z nas już zdążyła doświadczyć alergii na swoim ciele, ale jeżeli nie na swoim, no to na członkach swojej rodziny, dzieci czy znajomych jakichś. I alergie, jak wiemy, mogą być przewlekłe, mogą być jakieś sezonowe, mogą też być na jakieś określone pokarmy. Także takie czynniki, które wywołują alergię, mogą być też zewnętrzne, takie jak kurz, sierść zwierząt, pyłki, trawy, no, najróżniejsze takie rzeczy mogą się przyczynić. Na alergię ma też wpływ pora roku, temperatura jaka jest, wilgotność, no i też, co tak może się nie zawsze wydawać jasne, też stres ma bardzo duży wpływ na alergię. Alergie mogą być właśnie, tak jak już tutaj wcześniej wspomniałam, jakieś takie sezonowe czy związane z porą roku, ale też mogą być takie alergie, które troszeczkę dziedziczymy, czyli trochę genetyczne mogą być. Czy sobie można radzić z tymi alergiami? Okazuje się, że tak. I że tak główną właśnie przyczyną tych alergii jest nieodpowiednie dożywienie naszego organizmu. Czyli wszystko zaczyna się znowu, coraz częściej się o tym mówi, coraz więcej, wszystko zaczyna się od naszych jelit. To przez nasze jelita mamy te nasze komórki niedożywione i w pierwszej kolejności należy oczyścić jelita, a dopiero później dożywić ten organizm i wtedy ten organizm sobie bardzo dobrze radzi z wszystkim tym, co nas atakuje z zewnątrz. I to nie chodzi o to, żeby w ogóle nie zachorować. Chodzi o to, żeby organizm był na tyle silny, żeby sobie wtedy, gdy nas zaatakują te pyłki, różne alergeny, to żeby sobie mógł z nimi poradzić. No to jest tak, jak można by porównać do samochodu, tak? Można by sobie zaplanować jakąś fajną podróż gdzieś do fajnego miejsca, no ale jeżeli nie nalejemy odpowiedniego paliwa, no to nie dojedziemy, staniemy gdzieś w polu i tak samo jest z naszym organizmem. Możemy sobie zaplanować cudowne życie, pełne energii, pełne wigoru i tak dalej, ale jeżeli my nie będziemy dostarczać odpowiedniego paliwa do tego naszego organizmu, no to nic z tego nie wyjdzie, bo organizm się w końcu zbuntuje, powie dosyć, nie mam już siły więcej. Kiedyś tak miałam właśnie ileś tam lat temu, jechaliśmy do Kudowy i po drodze w okolicach Dusznik była taka fajna stacja benzynowa, która miała paliwo. Paliwo było o wiele tańsze niż na pozostałych. No to <laughs> dlaczego by nie skorzystać? Nalaliśmy oczywiście do pełna. No i wystarczyło wyjechać ze stacji benzynowej, niestety nie szło ani szybciej jechać, a no, przy każdym <laughs> jechaliśmy tak jak, nie wiem, może rowerem by nas nawet wyprzedzili. Tak samo jest tutaj z naszym organizmem. Czasem się wydaje, że jemy, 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 tylko nie zastanawiamy się nad tym, co jemy, nie zastanawiamy się nad tym, co pijemy. No i później ten organizm nas funkcjonuje, jak funkcjonuje. Ja mam przykład też mojego wnuka, który no, dość często bywał przeziębiony, miał katary. Od pewnego czasu rodzice zainwestowali w wodę, w taką zdrową wodę. Do tego pije olej. Olej, który ma w swoim składzie 4 różne oleje, czyli olej z konopi, olej z rokitnika, z wiesiołka, z róży, z migdałów. Zawiera też, jest bogaty w witaminy A, witaminy z grupy B, witaminę D, E i K. Zawiera też aminokwasy, aż 4 nawet, bo 3, 6 i 9, ale co najważniejsze, jest odpowiedni stosunek aminokwasu omega-3 do omega-6. To jest bardzo ważne. Ten stosunek musi być odpowiedni. I od tego czasu mój wnuk jest najzdrowszym dzieckiem z całej trójki, bo tylko on właśnie nie ma oporu przy braniu tego wszystkiego. Zdarza się oczywiście, że jest przeziębiony, ale to przeziębienie trwa maksymalnie 2 dni. On wtedy przy tym czuje się dobrze. No oczywiście nie chodzi do szkoły, żeby nie zarażać innych, więc te 2 dni zostaje w domu, ale on może normalnie funkcjonować. On nie ma problemu ani nie męczy go ten kaszel, nie męczy go, nie ma temperatury, po prostu ma zwykły katar, z którym organizm sobie bardzo dobrze radzi.
W firmie, z którą współpracuję, jest też olej CBD. Olej CBD, który nie blokuje układu oddechowego, to znaczy, że jakby nie powoduje tego, że jest katar, że jest kaszel. Ten olej CBD ma wpływ też na produkcję białych krwinek krwi, które, jak wiadomo, mają bardzo dużą rolę w naszym wspomaganiu naszego układu odpornościowego i powodują to odpowiednią ilość tych krwinek, krwinki, które wtedy, gdy nas zaatakują te wszystkie alergeny, to wtedy sobie doskonale z tym radzą. Także no, bardzo ważne jest tutaj to, żeby ten nasz organizm odpowiednio nawadniać, oczyszczać go i odpowiednio dożywiać. I tu nie chodzi o takie jedzenie, bo jedzenie, tylko jedzenie, które zawiera odpowiednie witaminy, odpowiednie właśnie kwasy omega, wszystkie składniki, które nam są potrzebne do tego, żeby ten organizm miał siłę walki z tymi alergenami wszystkimi.
Czyli mówisz, że to musi być naprawdę takie wartościowe. No, zaskoczyłaś mnie tutaj jedną rzeczą, że stres ma wpływ na alergię. Jak to się objawia? Jak temu zaradzić?
A tak to jest, że to tak to jest, że nie tylko jakby choruje nasze ciało, ale choruje też cały też nasze uczucia, po prostu nasz umysł, nasze samopoczucie choruje, więc sam katar to nie jest tylko to, że mamy katar i nic się nie dzieje, my przy tym się też czujemy źle. I odwrotnie, jeżeli jesteśmy bardzo zestresowani, jeżeli ciągle nie potrafimy sobie radzić z tym stresem, który no niestety dotyka nas codziennie i to niemal na każdym kroku, to wtedy ten organizm również nie będzie miał siły do tego, żeby dobrze funkcjonować, żeby się dobrze odżywiać. Tak więc tutaj bardzo dużą rolę też odgrywają te wszystkie takie relaksacje, ta umiejętność radzenia sobie z tym stresem. Są wiele czynników takich, na których nie mamy wpływu, więc jakby może nie tylko odpuszczenia sobie, ale akceptacji tego, co jest, a zmienianie tylko tego, czego Zmienianie tego, co możemy zmienić. Tutaj też bardzo fajnie pomaga właśnie olej CBD. Olej CBD, który wspomaga nie tylko nasze ciało, ale wspomaga też naszą duszę, nasz umysł, wspomaga cały nasz układ taki i nerwowy, i układ pokarmowy, oddechowy.
Też powiedziałaś bardzo ciekawą rzecz, że tak naprawdę alergia to jest jak zwykle, i cały czas wracamy do tego tematu jelit, czyli takiego układu centralnego naszego organizmu, dzięki któremu w ogóle funkcjonujemy. Ja dzisiaj czytałam, bo zaczęłam się coraz bardziej interesować zdrowiem, książkę Tombaka i on cały czas mówi o tym, że jelita są najważniejszą rzeczą w naszym organizmie, ale nie można <clears throat> żadnego z naszych organów traktować osobno, tylko jako jedną całość, bo jelita owszem dokarmiają wszystko, ale my jesteśmy jak taka maszyna, która posiada tryby i te tryby mają tak chodzić, żeby żaden z nich się nie wyłamał. I tutaj też powiedziałaś taką rzecz, że katar, ale czy tylko katar jest takim wyznacznikiem alergii?
Absolutnie nie. Mogą też być różne zmiany na skórze. Może być kaszel, mogą być jakieś bóle głowy, też astma może być właśnie, astma również może być wynikiem takiej przewlekłej jakby alergii. Więc to, a tu na szczęście, tu wspomniałaś o tym, że to właśnie nie tylko ciało nasze ten, ale to na szczęście coraz więcej ludzi jest świadomych tego, że trzeba podchodzić do siebie holistycznie, tak? Czyli tak całościowo. I coraz częściej, coraz więcej lekarzy jest również takich, którzy również w ten sposób podchodzą do lekarza i oby to do człowieka, tak? Że liczy się człowiek jako całość, a nie tylko jako jakiś tam narząd. Do chirurga nie pójdziemy, znaczy jeżeli pójdziemy do chirurga, no to wiadomo, że tam no, mamy złamaną rękę, powiedzmy, włoży ten. Ale to powinna się liczyć też całość, bo to z tą złamaną ręką nie będzie się wiązało tylko ból i jakaś dysfunkcja tej ręki, ale również nasze takie złe samopoczucie psychiczne. Tutaj przy alergiach, przy każdej jednostce, nie tylko przy alergiach, przy każdej jednostce bardzo ważne jest to, żeby spoglądać na nas jako na całość.
No właśnie, tutaj bardzo dobrze powiedziałaś, ponieważ no właśnie i pan Tombak mówi, że patrząc na osobę, on wie, na co dana osoba choruje. I <laughs> no tak ciekawa książka, że chyba się zagłębię w nią bardziej i będę z niej wyciągała coraz więcej takich tematów, bo no nie ukrywam, że niełatwo jest tę książkę dostać. Ja ją nabyłam dawno, dawno temu. I też nie wiedziałam, znaczy wiedziałam, że człowiek jest organizmem całościowym, ale <clears throat> takie leczenie poprzez wyrzucanie pewnych organów, a nie naprawianie ich, powoduje jeszcze większe dysfunkcje organizmu, bo zabiera się z niego coś, co spełnia jakąś rolę. I czy masz może wiedzę z zawodu swojego, co może spowodować taką skłonność do alergii, co usuniemy z organizmu przez operację?
No przede wszystkim to niedożywienie organizmu. To jest tak, czyli takie w pełnym słowa tego znaczeniu. Czyli organizm nie jest, każda komórka musi posiadać odpowiednią ilość witamin, to znaczy to wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby mogła normalnie funkcjonować, żeby miała siłę do tego, żeby funkcjonować. I to jest przede wszystkim podstawa. I my tu tak fajnie powiedziałaś też, że niby o tym wszystkim wiemy, ale tak jak wspomniałaś, jakby do tej pory nie mieliśmy świadomości tego, jak to jest bardzo ważne. A teraz im mamy większą świadomość, tym więcej zwracamy uwagi właśnie na tą całość. Na to, że nigdy nie choruje tylko ktoś mając alergię, to nie jest to tylko katar.
Mhm.
Tylko katar jest jakby wynikiem tej alergii. I tu jest bardzo ważne właśnie takie pojęcie całościowe właśnie, skąd się ten katar wziął, więc tutaj nie likwidowanie tego kataru, nie zamykanie tego. To poza tym też kiedyś słyszałam właśnie taką wypowiedź, że tak jakby hamowanie bardzo kataru czy kaszlu to jest duży błąd, bo jeżeli się taki objaw pojawia, to znaczy, że pojawiły się w naszym organizmie jakieś toksyny, które organizm chce wyrzucić. I chce wyrzucić właśnie poprzez ten katar, poprzez ten kaszel, poprzez, nie wiem, biegunki, czy no wszystkiego, poprzez nawet wyrzuty na jakieś na skórze. Jeżeli coś takiego się pojawia, to znaczy, że z naszym organizmem coś się dzieje.
Mhm.
I należałoby sprawdzić, co się dzieje, przyjrzeć się temu swojemu organizmowi i zacząć od tego miejsca od tego źródła.
Czyli to, co ty mówisz, to ja rozumiem, że alergia to jest takie wyrzucanie toksyn na zewnątrz, czyli już ich się nagromadziło tak dużo, że trzeba z nimi zrobić porządek i one wychodzą na zewnątrz w różny sposób, tak?
Dokładnie tak. Jeszcze też usłyszałam kiedyś od pewnej pani doktor, która właśnie zmieniła swoje podejście na takie podejście holistyczne do człowieka i ona się przyglądała właśnie osobom, które mają alergię. I poprzez badania swoje doszła do takiego wniosku, że alergia na przykład pokarmowa może wynikać z tego, nigdy jakby się nad tym nie zastanawia, ale też zaczęła od siebie, bo jako młody lekarz miała takie bardzo duże ambicje, chciała każdego wyleczyć. Okazało się, że w którymś tam momencie zmarły jej dwie pacjentki, które bardzo dobrze rokowały i tak dalej. No taki był wynik też, no, każdy kiedyś umrze, tak? Ale ona w tym czasie, kiedy dostała tą wiadomość, że te dwie pacjentki, które jakoś tak no, bardzo lubiła, jakoś tak, nie wiem, no, chciała im bardzo pomóc, że one zmarły, ona jadła jakieś orzeszki, zapomniałam już teraz, jakie to orzeszki jadła. I po pewnym czasie okazało się, że ona na te orzeszki ma uczulenie. I zaczęła się zastanawiać, dlaczego tak jest. I doszła do takiego, badając też inne osoby, doszła do takiego wniosku, że często właśnie te alergie pokarmowe głównie, że w czasie spożywania tego pokarmu, na który później jesteśmy uczuleni, może to być już w czasie też, kiedy jesteśmy jeszcze płodem. Kiedy jeszcze jesteśmy w łonie matki i matka, powiedzmy, jest to taki czynnik, który jest traumatyczny, który wywołuje duży stres, to może powodować u dzieci alergię na jakiś tam składnik pokarmowy, powiedzmy, co było też dla mnie takie bardzo ciekawe i zaskakujące. Ale do takiego wniosku doszła. I teraz tu nie chodzi o to, żeby teraz likwidować objawy tego, jeżeli to się pojawiło, tylko ona to nazwała, że należałoby to przepracować.
No i tu masz 100% racji, ponieważ <clears throat> ta przewlekłość chorób to polega na tym, że się objawy leczy, a nie przyczynę. I jeszcze gro lekarzy pracuje w ten sposób i leczy w ten sposób, że tylko objawy likwiduje, natomiast nie likwiduje przyczyn. A tak jak powiedziałaś, ta pani doktor, i coraz więcej jest takich osób, które szukają źródła w przyczynie, a nie w skutku. I dzięki temu jest możliwość no, pomóc sobie w najlepszy sposób, jaki tylko można, właśnie przez zwracanie uwagi na to, jak wyglądamy, co w nas się zmienia i wtedy sięgać do źródła, co może być przyczyną przez właśnie własną obserwację. Także bardzo Ci dziękuję za bardzo wyczerpującą informację fachową i na przykładach rzeczywiście osób, które się rozwijają i chcą naprawdę pomagać, a nie tylko likwidować objawy.
Dokładnie tak.
I w tym kierunku chyba należy już w tej chwili iść, ze względu na to, że otaczające nas środowisko nie zawsze jest no dobre, zdrowe. I teraz powiedz mi, jak Ciebie znaleźć? Czy pod filmikiem będzie jakaś możliwość kontaktu z Tobą?
Tak. Myślę, że to będzie najlepszy sposób. Pod filmem kontakt. Jeżeli ktoś chciałby więcej, ktoś chciałby porozmawiać na ten temat, to jestem otwarta na to jak najbardziej. Zadzwonię do każdej osoby, która się pod tym filmikiem no, zostawi jakiś tam ślad.
Dobrze. I czy to będzie na zasadzie ankiety, czy to będzie na zasadzie po prostu napisania do Ciebie maila?
Obojętnie co. Każdy kontakt, ja się odezwę do każdej osoby.
No to dziękuję Ci bardzo. Rzeczywiście sprawa alergii niebawem się zacznie, bo jeszcze chwila i będziemy mieć wiosnę. Także <laughs> wszystko jest <laughs> otwartą rzeczą jeszcze, nie?
Dziękuję bardzo i też życzymy sobie, żeby coraz więcej ludzi było takich świadomych właśnie, którzy będą podchodzić do siebie całościowo.
No właśnie, także dziękujemy bardzo i następnym razem spotkamy się przy innym ważnym temacie dotyczącym zdrowia.